500 zł za podkładkę pod myszkę?
Ile?
I to może wydawać się dużo, ale ta podkładka jest warta każdej złotówki. Logitech właśnie zapowiedział najbardziej wyczekiwany produkt w tym roku, przynajmniej przeze mnie. Powerplay 2, czyli podkładka, której nawet nie wiedziałeś, że potrzebujesz. Jeśli oczywiście używasz myszek Logitecha. Co w niej takiego niezwykłego? Jest to druga odsłona najbardziej praktycznej podkładki pod mysz, która umożliwia indukcyjne, bezprzewodowe ładowanie myszki w trakcie użytkowania. W większości podkładek ładujących jest tak, że mysz musi stać w specjalnym miejscu, żeby się ładowała. Albo są też takie kwiatki, jak kiedyś Corsair miał podkładkę, do której był specjalny dongiel indukcyjny, którego trzeba było wpiąć do myszki i odłożyć myszkę w jedno miejsce konkretne. Absolutnie bez sensu, wolałbym ją podpiąć przewodowo, szybciej by się ładowała. Powerplay zaś z drugiej strony rozwiązuje ten problem i jest zbudowany tak, że mysz ładuje się cały czas, nawet gdy pozostaje w ruchu, a to daje przede wszystkim niczym nieograniczoną swobodę braku kabla i jednocześnie nigdy już takiej myszki nie trzeba będzie ładować. No to teraz się pewnie okaże, że potrzebujesz jakąś specjalną myszkę, co? Nie no mordo, płacisz 500 za podkładkę, nie potrzebujesz. Podkładka ta jest kompatybilna z większością popularnych myszek bezprzewodowych od Logitecha. Wystarczy wymienić pod spodem kapselek na ten dołączony do zestawu z podkładką i można już zacząć działać. Wymiary to 34 na 28 cm, a grubość 3,5 mm, więc niewiele się różni od klasycznych podkładek. I taka ciekawostka w sumie, zabraliśmy kabel z myszki, żeby dać go podkładce.